Elo, elo trzy dwa zero, właśnie spakowałem się na wyjazd Ponidzie Mazury OFF i chciałbym Wam pokazać, jak wygląda to moje pakowanie. Ostatnio pokazywałem Wam, jak pakowałem się do Gruzji, tam był troszeczkę inny charakter wyjazdu. Tutaj mamy wyjazd offroadowy na cztery dni. Torby, jakie zabieram na ten wyjazd, no to jest system Mosko. Zabieram tylko dwie boczne sakwy. Tu ogólnie z racji tego, że wyjazd jest offroadowy, to prawie dwie trzecie tej sakwy to są narzędzia. Mam zapasowe dętki, jakieś zestawy naprawcze, także to jest jakby obligatoryjne do zabrania na wyjazd offroadowy. A oprócz tego rzeczy osobiste. Ma być chłodno, ma być deszczowo, dlatego trzeba było wziąć cieplejsze rzeczy oraz przeciwdeszczówki. Oprócz dwóch sakiew Mosko, u góry mam zapiętą podręczną torbę marki Naxa. Tutaj generalnie mam takie pierdolety, które muszę mieć pod ręką. Także jakbyście mieli jakiekolwiek pytania odnośnie pakowania, piszcie w komentarzach, będę odpisywał na bieżąco. Czuwaj!